Na orzechy, no nie?
Siemaneczko, witamy w quizach.
Stopa bez orzechów, no.
A powiedz mi, dobra, na czym ten quiz polega?
Zobaczysz.
Dobrze,
Będziemy rozmawiali.
Na tym, że trzeba wybrać jedną z czterech odpowiedzi.
może kamerkę włącz? Nie, bo wyglądam jak zwierzę.
Najlepiej tą właściwą.
Są wujki i tak?
<laughs> Quiz polega na tym, że po prostu wybieramy wszyscy kategorie, losuję jedną z tych, które sami wybierzemy i po prostu odpowiadamy, dostajemy
No, Pokemony, dobra.
Co to jest Beat Cubing?
punkty za matematyka.
Pokemon, Pokemon.
Fizyka.
Matematyka.
Pobudka umysłu.
Chuj też.
Matematyka tylko i wyłącznie.
O, zagadki były, kurwa.
Pobudka umysłu.
Kliknąłem zagadki.
A to też jest coś nowego, kurwa.
Jakieś kurwa Pokemony.
Pokémon?
Ja pierdolę.
Proste, dalej.
No.
Dobra, dalej.
<laughs>
Easy.
Kurwa.
Ale była jaskinia, gdzie można było znaleźć Voltorba.
Aha.
Nienawidzę Pokemonów.
Venonat.
To jest to.
Easy, dalej.
Kurwa!
<laughs> Łba brakło.
Nie czytałem dalej!
O nie.
O Jezus.
Boże, to jest kurwa z tego, z Sun and Moon. Albo to, albo to.
Czemu ty kurwa wiesz, z czego to jest?
No kurwa, no powiem, no, można się wjebać na minę w tym pytaniu.
Ale lipa.
Ta Acerola to jest z duchów była kurwa mina, no.
Acerola to jest taki kurwa owoc, jak wiśnia wygląda.
O chuj. Łatwe, nie?
Łatwo.
Łatwe,
Na pewno
Chyba Broka.
no to akurat każdy musi ten.
Guazu. O!
Nie oglądam takich rzeczy.
O kurwa, kto?
To był
Gliscor to jest wiadomo.
No nie wiem właśnie. Z której to jest generacji?
Czwartej.
A, to ja nie.
latający 100%, ale nie mam pojęcia.
Wtedy już wychodziłem z domu.
Kurwa, zły strzał. 50-50 miałem.
O chuj.
Co?
Boże, dobra, to było...
A to był ten taki, co bokiem chodzi? Ten taki...
Tak.
Chociaż
Ta.
No krab taki.
jeden. Chociaż jeden.
Tego nie wiem.
Do Crabrave'a. Ty, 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 ty.
Chociaż...
Kaktus kurwa 5 na 6, jak
O, dwa.
Ale Lipton.
zawsze.
Katolicyzm.
Kiepscy.
Katolicyzm.
Katolicyzm.
No, kiepscy są.
Świat według kiepskich.
Ale będą jakieś głupie pytania mogą być z tych nowych, więc...
Kurwa.
O Boże.
O Boże, no.
Kurwa. Oni chodzili razem do szkoły?
Poważnie? Co?
No w sumie takie czasy, że tam się ludzie nie przeprowadzali.
Panie Boczek, pan tu nie przynależysz.
<laughs> Kurwa, ja teraz mam postać w GTA, co wygląda jak paździerz. <laughs> O Jezus.
Z tych chyba nowych odcinków, których...
Całe życie.
Pamiętacie, co mu te kły od dzika wstawili?
Nie.
<laughs>
Nie, ja tak... Ja oglądałem to sporadycznie, jak akurat było na Polsacie.
No to coś kojarzę właśnie, że on tam kurwa był.
Pamiętam ten odcinek, kurwa.
Kurwa z siatką z Biedronki.
A powiem ci? Fajna gierka.
Kurwa. Spoko gierka jest, no. No oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak, wszystko co się dzieje
Jezus, proste.
A w sypialni Halinka.
dobrego.
A,
Wszystko co się dzieje dobre jest zawsze w kiblu.
A Andzie ciągnie do kuchni.
<laughs>
W 381 odcinku. To co, wiemy wszyscy przecież, to nie?
No i to są ta gierka?
O kurwa.
lol.
Takie rzeczy?
Kaktus.
Ja usłyszałem od was sam.
Wyczekał.
W 336 oczywiście. Nie.
Dużo mi to mówi, no nie?
Kurwa.
Strzał.
Bez strzał.
Wcześniej też na niego dawałem. O! Dobra.
Drugie miejsce. Drugie, dobrze, jest przynajmniej tyle.
League of Legends.
W ogóle
Państwa miasta.
Wiedza szkolna.
Co to jest Grey's Anatomy?
O! Państwa miasta.
Cztery
państwo miasta.
Państwa miasta byłyby fajne, no.
miasta.
Ciekawe będzie. O Boże.
Kurwa, co?
To jest proste. O nie, bo to są wszystkie kurwa z tego. To nie.
Kurwa mać.
Albo to, albo to. To? Nie kurwa, 50-50.
Nie, no, kaktus na pewno cheatuje, kurwa.
To jest
Coś mi się...
On ma za dużo takich kurwa losowych.
niemożliwe, że on ma jakieś 50-60% za każdym razem, nie?
No.
Za dużo takich losowych ma kurwa odpowiedzi.
To państwo. Furiat,
Albo Andzia po prostu szybciej klika.
No kurwa Estonia, nie?
what the fuck?
To nie jest to? Kurwa.
Kurwa mać. Rzeczy.
Aha, jaka jest stolica takiej bo...
Co to kurwa jest?
Jezus Maria. Co nie jest przypadkiem nie.
Nie, nie
Serbia.
Furiat, ty serio znasz?
ja.
No trochę się ze szkoły wyniosło.
Jest, jednak jest.
No to i kable RJ45.
Ale kurwa czarno-białe? Czarno-białe kurwa granice? What the fuck?
No, czemu nie? Ten tutaj.
Aha.
Tak.
No dobra.
<laughs>
Co to kurwa jest?
Jakby się tego...
No dobra.
<laughs> Gdzie to leży?
Tak. Jakby Shira i Fred tak nie wiedzieli, zostaliby
<laughs>
Jakie państwo?
deportowani.
Nie. Też nie.
To nie jest.
Kurwa, znowu 50-50. Nie wiem. Potrafię usunąć te, które nie pasują, ale
Alergia.
Somalia.
dziękuję.
Dziękuję.
<laughs>
Co to kurwa jest?
Burkina Faso.
Bobo do lasu.
Kurwa, poszedłem tą logiką, skoro tu są dwuczłonowe, tam też pewnie.
Wagadugu. Ja się na geografię musiałem uczyć tych państw.
Nie kończyłem.
Fajne ma.
O,
Matematyka.
Gothic, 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 dobra.
jest!
Matematyka.
Kurwa, tylko nie Gothic.
Pewnie będą pytania typu, kurwa, ile owiec było na
O.
Mate.
Czemu jest matematyka?
farmie, kurwa, Lobarta.
Jebane gówno.
Ignaza. On z ten.
To.
Szczał.
Kurwa, wybrali Gothica, a nie wiedzą.
A, Furiat!
Kto wybrał?
Kurwa, zawsze są jakieś takie chujowe pytania.
Ale Ignaz to był ten alchemik, nie?
To był ten taki szalony, no.
No.
W portowym tym.
Przecież on Lestera uczył przedtem.
Jeśli występuje jako główka w tworzeniu stylu przemiany.
Nie mam pojęcia.
Kurwa.
Będę dawał cały czas jedno i to samo. Procentowo powinienem trafić jedno albo dwa.
O, chyba będzie trzeba Gothica odświeżyć.
Łatwe.
Kurwa, blisko.
Bo to największy, albo piąty, albo szósty, nie?
Za każdym razem tyle punktów się kurwa traci, bo Gothica.
Kurwa mać.
Przynajmniej się cieszę tyle, że w Wasal nigdy nie trafia, mimo tego, że chcę.
Mhm. No cóż, on nie musi trafiać.
Nad kominkiem był, kurwa, ten z harpiami.
Kurwa, no.
Nie, nie dawa.
Starczy, nie?
<laughs> 50%.
Starczy.
Kurwa.
O Boże, tego to nawet nie wiem, nie wiem.
A, byłem kurwa między tymi dwoma.
Mam tylko 5 wichru, a podnie 5 to nie mam pojęcia.
Jakim cudem ostatnia odpowiedź nie była ani razu prawidłową? Why? Kaktus to za każdym razem po Andzie odpowiada.
Kurwa, ej, czy to nie było tak, że Furiat się cieszył na tą kurwa kategorię i jedyny nic dobrze nie odpowiedział?
Amonit?
Znaczy, lubić coś, a być w czymś dobrym to są dwie różne rzeczy.
Dragon Ball.
Może Dragon Ball.
Dragon Ball.
Lubi dostać po prostu w dupę.
Nie no. Jezu, co za zjebane kurwa. No dobra.
No, co z liderem, dobra, to akurat wiemy chyba, no nie?
To raczej 100%.
No to.
Chyba że będzie jakiś bardzo zjebany.
No nie, Furiat.
To planeta.
Nie.
No kurwa, jaka to może być planeta,
Kurwa.
Nie jest nawet, nie?
kurwa, dzbany?
<laughs>
Kurwa.
Ale skąd jest planet, kurwa, w Dragon Ballu?
Przekombinowali.
Przekombinowali.
Co by nie wiedział, to nie odpowiedział.
Oho.
Kurwa, ten, ile to było?
I to wiem, a nie, nie.
Który to jest hit?
Co? Nie, 100% było 20.
Nie, na pewno było 20. 100% było 20, oglądałem ostatnio.
Nie, 100% 20.
Jak tak mówicie, to nie jest to 20, dobra, chuj.
Ale to trzeba być mangostripem konkretnym, żeby takie rzeczy wiedzieć.
Mogę się założyć, że to jest kurwa 20 była.
Na pewno było
Ale możecie zgłosić, że jest źle coś.
O Jezus, to jest tak...
Aż tak długo?
A, dobra, wiem, o który chodzi. Myślałem, że chodzi o ten z najnowszej mangi. Co starości? Oczywiście tak.
Kurwa, Sevenik to pracę domową odrobił.
Oglądałem za dzieciaka w chuj. Brat mnie zmusza, ale to była najfajniejsza rzecz, jaką z bratem.
Ale kurwa, Seven, że też to pamiętasz.
Robiłeś?
Oczywiście, że tak.
I co jeszcze z bratem robiłeś?
Po kurwa.
Dużo. Ej, ale dwie osoby powstrzymywały.
Kto to jest Tien?
Nie wiesz, co to jest Tien?
Nie, ja obejrzałem tylko tą skróconą wersję i
Ten łysy, co? Nie.
Krylan też powstrzymywał.
to na speedrunie.
Dwóch powstrzymywało.
Właśnie dlatego się wziąłem Krillana, ale też kurwa.
Liga Legend.
League of Legends. Ich jest.
Liga
Liga
Nie,
Legend.
Legend.
ja nie chcę klikłem, ale tam Yasuo jest pokazane.
Tak. Nie dajmy.
Nipun.
Nie dajmy.
Kurwa, Tibia była.
Hasaki!
Czemu Tibi nie kliknąłem?
Nipun.
Hasaki!
Hasaki.
O Boże.
Czemu nikt Tibi nie kliknął?
Skillshot.
Kurwa, czemu nie może być tylko nie wiem.
Nie mam pojęcia. A, dobra.
Ja tu strzelam.
Wiem, co to jest, kurwa, teraz dopiero.
Dobra, to jest Nami.
A co to jest droga wędrowca? Nie kojarzę tego skilla.
Jakby to było po angielsku, by było łatwiej. O, lepiej.
Było też.
Z kamienia?
No to łatwe.
Prost. Lunchtime!
A Jezu, kurwa, Skar!
Ten głos pomógł.
Gdzie urodził się ten? A.
Tarik.
Tak.
Tarik, on
To nie było to?
Proste.
poszedł na górę Targon, kurwa, ale on był z Demacia.
To. Tak? Ale Góra Targon to jest jego aktualny ten.
Znowu.
Nie wiem. To bym obstawił.
Ale co jest najlepsze?
O, dobra.
W kategorii, o której nie mam w ogóle zielonego pojęcia, kurwa mi najlepiej idzie.
<laughs>
No nie?
Co?
Kurwa.
To nie będzie to? To.
Tak myślałem, kurwa, między tymi dwoma, albo Kulux, albo Barda.
Wiadomo, że
Czy tylko ja będę miał 100%? Nie, tego nie ma pojęcia. Nie, to jest proste.
No Mace.
100%!
Tylko jedna osoba ma Mace'a.
100%.
Plus jeszcze nawiązanie do metalu. Mechanika samochodowa dawajcie. Będzie śmiesznie,
Może
Weterynaria, weterynaria,
Historia Polski.
Polska nauka.
Są dwie baby, kurwa.
Boże.
Ja pierdolę.
No Boże, to stare.
O kurwa.
To nie był Krawczyk?
No nie.
Nie, nie był.
Cicho.
Gdybym był jak Krzysztof Krawczyk, mówiliby do mnie, dać pana to zaszczyt.
Samotne.
Nie wiem, po co ja to czytam, kurwa, skoro tak nie będę wiedział.
A.
Czerwone gitary, czerwone jak komuna.
Kurwa.
To kurwa?
No, stopy.
Stopy?
Stopy.
To
Wasal powinien wiedzieć. Jego stopach.
Edyta Bartosiewicz.
Sevenowi wystarczyło.
Tak. <laughs>
Nie wiem, kurwa, wiem, że tylko ona miała tą nagrodę.
Tak?
Wiem, że na pewno ona miała, nie mówię, że reszta nie miała.
Andzia, czy już trafiła?
KN?
Nie wiem, kurwa.
Kurwa.
Na pewno nie to.
Jedyny wykonawca, którego kurwa nie znam.
Ali?
Czemu nikt nie dał KN? Wierzył w KN.
Mam dość,
No i
Kurwa, 3 razy na nią zagłosowałem. I ani razu nie była. Kto to jest, kurwa, Nykiel? Nie mam pojęcia.
Słuchać tych kłamstw.
Drugie miejsce. Znowu.
Trzecie.